Hejka, tutaj Łukasz Wybrańczyk. Dzisiaj chciałbym wprowadzić Was do działu filozofii, jakim jest metaetyka. Zaczynajmy. Więc wyobraź sobie, że pewnego dnia ja i ty siedzimy na trybunach stadionu i słyszymy, jak koło nas odbywa się rozmowa na temat piłki nożnej. Lechia Gdańsk to najlepsza drużyna. Nie, Wisła Kraków to najlepsza drużyna. Wyobraź sobie, że później ja i ty spotykamy się w kawiarni i ja mówię do ciebie coś w rodzaju: rozmowa tej dwójki była całkowicie bezowocna. Na co ty odpowiadasz mówiąc: zgadzam się, całkowita strata czasu, ta rozmowa prowadziła donikąd. Pomyśl o tym, co myśmy właśnie zrobili. To była dyskusja na temat dyskusji. O tym, jak jakaś inna dyskusja przebiegała. Moglibyśmy powiedzieć, że istnieje dyskusja pierwszego rzędu, czyli ten Jan, powiedzmy, i Grześ, którzy rozmawiają o drużynach piłkarskich, i jest rozmowa drugiego rzędu, czyli ja i ty rozmawiający nie o samych drużynach, tylko o Jana i Grzesia rozmowie na temat drużyn piłkarskich. Do naszych fanów piłki nożnej jeszcze wrócimy. Inny przykład. Każdy z nas uczęszczał na lekcje matematyki. W podstawówce pani z matematyki zadawała nam takie pytania jak: ile to jest 3 plus 3? To jest rozmowa na temat matematyki, tego, jakie są rozwiązania problemów wewnątrz niej. Nie? Ale można zadać pytania wyższego rzędu, niezależne od wyników równań. Pytania takie jak: co to jest liczba 3? Ja w końcu sądzę, że coś takiego jak liczba 3 istnieje. Jest coś takiego. Ale nie jest ona przecież zależna od jakichkolwiek trzech osobnych obiektów. Można sobie zadać pytanie, czy liczba 3 jest rzeczą, która istnieje w jakiś głęboki sposób, którą odkryliśmy. Czy może zarówno 3, jak i wszystkie inne liczby to zwykłe narzędzia wymyślone przez nas, które pozwalają nam na przykład precyzyjnie określić ceny albo uprawiać handel w skuteczny sposób. Ostatecznie trafiamy w ręce etyki. Nie da się przeoczyć, że my, ludzie, bez przerwy używamy moralnego języka. Oceniamy wybory swoje i innych z moralnego punktu widzenia. W moralnym dyskursie można usłyszeć takie zdania jak: aborcja to coś złego. Holokaust to największe zło w historii ludzkości. Dawanie pieniędzy na WOŚP to coś dobrego. Mężczyzna nie powinien mieć więcej niż jedną żonę. To moralnie dobre, by dotrzymywać słowa. No i tak, po pierwsze, dla każdego z tych twierdzeń można by znaleźć łatwo kogoś, kto się nie zgadza. I te niezgody są namiętnie dyskutowane w dziale etyki, jakim jest etyka normatywna. Na temat głównych idei etyki normatywnej mam osobny film, Link w opisie. Więc etyka normatywna, etyka praktyczna odpowiada na praktyczne pytania, które dosłownie można potem wprowadzić w życie, na przykład dokonując aborcji lub nie, albo coś. Metaetyka zajmuje się czymś innym. Nie próbuje odpowiadać bezpośrednio na pytania z zakresu co jest dobre, a co złe. Nie daje nam klucza czy przewodnika, który pozwoli nam rozstrzygnąć, co powinno się w danej sytuacji zrobić. Na przykład dokonać aborcji, wspierać WOŚP lub coś takiego. Raczej metaetyka zadaje pytania takie jak: jaki jest status tych opinii, które mamy na temat moralności? Co my robimy, gdy wypowiadamy takie sądy jak te o aborcji? Analogicznie do przykładu z piłką nożną, zauważ, że jest to dyskusja drugiego rzędu, więc tutaj jest dyskusja o aborcji, nie? To jest pierwszy rząd, a tutaj jest dyskusja o tym, co my w ogóle robimy, kiedy się wdajemy w takie. Czy na przykład wyłapujemy jakieś prawdy, czy może wyłącznie dajemy upust naszym osobistym emocjom lub preferencjom. Metaetyka często będzie poruszać temat tego, co w ogóle zawiera rzeczywistość i jak te nasze twierdzenia moralne się wpasowują w nasz obraz rzeczywistości. Więc jeszcze raz, etyka normatywna zapyta, czy kłamstwo zawsze jest czymś moralnie złym? Metaetyka zapyta, co to w ogóle znaczy, że coś jest moralnie złe? W połączeniu z teizmem również możemy zadać pytania z tych dwóch konkretnych domen. Na przykład pytaniem z etyki normatywnej byłoby, czy przykazanie nie zabijaj, czy jeżeli ktoś woli, nie morduj, powinno być zawsze stosowane? A przykładem pytania metaetycznego byłoby na przykład, jaki status mają Boże przykazania? Załóżmy, że rzeczywiście to, co Bóg mówi, że jest złe, jest złe. Czy to, co On mówi, że jest złe, na przykład zabijanie innych, jest złe dlatego, że On tak powiedział? Innymi słowy, czy same jego Boga stwierdzanie czegoś jest wystarczające, żeby sprawić, że w rzeczywistości coś jest złe? Tym problemem dogłębniej zajmuję się w moim filmie o dylemacie Eutyfrona. Linki w opisie. Kiedy mówimy o metaetyce, to mówimy o tym, co leży u podstaw moralności. Skąd w ogóle jest, skąd się wzięła moralność. Czy istnieją fakty moralne? Jeżeli tak, to co sprawia, że jedne twierdzenia o moralności są prawdziwe, a inne fałszywe? Jakie jest znaczenie języka moralnego? Do czego odnosi się nasza moralna mowa? Jaka jest motywacja do działania dobrego moralnie? Dzisiaj chciałbym wam przedstawić podstawowe koncepty ze współczesnej metaetyki. Zapraszam. W metaetyce często mamy do czynienia z rozróżnieniami na dwie opcje, gdzie pierwsza jest negacją tej drugiej. To pozwala budować dość schludne drzewka, mające być mapami wszystkich opinii metaetycznych. Każde rozgałęzienie naszego drzewka będzie oznaczało, że istnieją ludzie, którzy odpowiadają tak oraz nie na to samo pytanie. Czy to, co mówimy o moralności, podlega kategoriom prawdy i fałszu? Wróćmy na chwilę do naszych dwóch kibiców. Jeden mówi, Lechia Gdańsk jest najlepszą drużyną.
Nie, drugi mówi, nie, Wisła Kraków jest najlepszą drużyną. Pomyśl teraz, co ci kibice tak naprawdę sobie komunikują? Czy na przykład jest tak, że każdy z kibiców zadał sobie trud przejścia przez statystyki podsumowujące wszystkie wyniki w postaci wygranych meczów na przykład i po dochodzeniu każdy z nich ocenił, że jego drużyna jest tą, która wygranych meczów ma najwięcej, ale wystąpiło jakieś przekłamanie w danych i dlatego nie mają tego samego poglądu na ten temat, jaka jest najlepsza drużyna. I gdyby tylko razem usiedli przy tych samych danych i ustalili, gdzie leży błąd w ocenie jednego, to nastąpiłaby unifikacja poglądów i obaj od tej chwili twierdziliby na przykład, że Lechia jest najlepsza. No to jest jedna opcja, nie? <laughs> Właściwie na pewno fałszywa. Prawie na pewno fałszywa. A czemu? Bo nieważne, jakie są statystyki drużyn. I tak znajdzie się jakiś kibic, który powie: ta drużyna jest do dupy, bu, i bez powodu, i bez przyczyny śpiewamy dziś na cały świat. Legia, Legia, kurczak. To dlatego, że mimo że słowa, które on wypowiada, powierzchownie brzmią jak jakieś twierdzenie na temat stanu umiejętności piłkarskiej jakiejś nie swojej drużyny, to tak naprawdę kibic wyraża coś całkiem innego. Wyraża swoje emocje, swoje pragnienia, swoje preferencje, nadzieje. Wyraża swój stan umysłu. Błędem byłoby rozważać takie wypowiedzi tego kibica jako twierdzenia na temat faktów. Nie są na przykład jak twierdzenie mój t-shirt jest żółty. Są to wypowiedzi raczej podobne do Lechia Gdańsk. Jej! Lechia Gdańsk! Hurra! Lechia Gdańsk! Oraz Legia Warszawa. Uuu, uuu. No i za dokładnie taką rzecz filozof A.J. Ayer uważał mowę o moralności. Kiedy mówimy zabijanie jest złe, to tak naprawdę to jest nic innego jak wypowiedź rodzaju zabijanie, życie. <laughs> Sam Ayer mówił, że wypowiedzi te nie mają znaczenia w sensie logicznym. Jeżeli już, to tylko mają emotywne znaczenie. Nazwa tej pozycji metaetycznej to właśnie emotywizm. I stąd naszym pierwszym podziałem w metaetyce jest podział na kognitywizm i wszystko, co kognitywizmem nie jest, czyli non-kognitywizm. Non-kognitywiści moralni to ludzie, którzy uważają, że twierdzenia typu kłamanie jest złe nie mogą być ani fałszywe, ani prawdziwe. Emotywizm to rodzaj non-kognitywizmu. Oto kilku emotywistów. Kognitywiści uważają, że kategorie prawdy i fałszu można aplikować do takich wypowiedzi, że ludzie naprawdę mają przekonania na temat moralności, a nie tylko wyrażają swoje emocje. Czy przekonania moralne są kiedykolwiek prawdziwe? Co ciekawe, pośród osób, które przyznają, że twierdzenia na temat moralności mogą być albo prawdziwe, albo fałszywe, spotykamy również ludzi, którzy uważają, że One są wszystkie fałszywe. Wszystkie fałszywe, czyli kradzież to coś dobrego. Fałsz. Kradzież to coś złego. Fałsz. Aborcja jest dobra. Fałsz. Aborcja jest zła. Fałsz. Myśl, która może ci zaświtać w głowie, to wow, ale porąbany pogląd, jakby o co biega. <laughs> Może dla uproszczenia najpierw pomyśl tak. Wyobraź sobie osobę, która sądzi, że istnienie moralności zakłada wstępnie, że istnieje Bóg, który wytwarza sferę moralności przez swoje przykazania. A potem ta osoba zostaje przekonana, że Bóg nie istnieje. Wówczas moralność jawi się jako pewnego rodzaju fikcja. Wierzący, którzy go otaczają, są przekonani, że przykazania formują moralność, stanowią moralność i starają się jak ta lala, żeby trzymać się tego, co naprawdę jest moralne. Tylko że ktoś ich nabrał. Są w rękach pewnej fikcji. Zwolennicy teorii błędów uważają, że nasza mowa o moralności, dyskurs moralny, zakłada wstępnie pewien błędny obraz na temat tego, jakiego rodzaju fakty istnieją. Muzułmanin będzie uważał na przykład, że istnieją pewne fakty moralne. Teoretyk błędów patrzy na to i mówi, no ewidentnie ten facet, twierdząc coś o moralności, na przykład kobiety powinny nosić burki, próbuje reprezentować stan rzeczywisty świata. Niestety jego pogląd jest bzdurny, jako że właściwości moralne nie istnieją. Każdy człowiek, który próbuje dawać przykłady prawd moralnych, z tą prawdą się mija. Mówi coś fałszywego. Teoretycy błędów traktują mowę o faktach moralnych tak jak współcześni naukowcy traktują na przykład mowę o faktach na temat flogistonu lub faktach na temat czterech humorów, jakie postuluje teoria humoralna chorób. Medycy i alchemicy zamierzchłych czasów oczywiście myśleli, że ukazują przed nami pewne prawdy o świecie. Niestety konceptom flogistonu i czterech humorów nic w rzeczywistości nie odpowiada. Wypowiadając się na ich temat, człowiek, choć sam może tego nie wiedzieć, mówi rzeczy fałszywe. Inni teoretycy błędów mówią, że twierdzenia na temat moralności nie są wszystkie fałszywe, tylko nie są ani prawdziwe, ani fałszywe. Tak jak zdanie obecny król Francji jest łysy. Według niektórych, zależnie od twojego poglądu na logikę, nie jest ani prawdziwe, ani fałszywe. Oto kilku teoretyków błędów. Czy te przekonania o faktach przedstawiają wyłącznie czyjeś opinie? Najpierw nie o moralności. Powinno się jeździć po prawej stronie drogi.
To twierdzenie zdaje się być prawdziwe. To prawda, nie? I zdaje się sprawozdawać pewien fakt. Rzeczywiście trzeba jeździć po prawej stronie drogi. W Polsce obowiązuje prawostronny ruch drogowy. Tyle, że jak wszyscy wiemy, jest bardzo wiele krajów, które mają lewostronny ruch drogowy. To prawda, że w pewnym sensie należy jeździć po prawej stronie jezdni w Polsce, ale jest to prawda, która wynika z pewnego ludzkiego, umownego wytworu. Z prawa, które sami sobie ustanowiliśmy, prawa, które w innych kulturach może dyktować coś całkiem innego. No i tak jest w przypadku jezdni. Więc to twierdzenie jest prawdziwe w Polsce, fałszywe w Anglii. Tak samo moralny relatywista, taki, który sądzi, że to co dobre i to co złe możemy orzec wyłącznie względem konkretnych kultur, patrzy na zdanie takie jak powinno się mieć tylko jedną żonę. Tutaj w Polsce może być to prawdą, natomiast w Arabii Saudyjskiej nie ma takiej powinności. Nie ma nic złego w posiadaniu 4 żon. To nieprawda, że jest to coś złego. Podobnie zdanie nie powinno się podawać jedzenia lewą ręką jest prawdziwe, to znaczy prawdziwe w pewnych regionach Indii. W Polsce nie ma ono takiego statusu. Teraz rozważmy bardziej skrajne stanowisko. Pomyślmy o zdaniu szparagi są pyszne. Na pierwszy rzut oka można by nawet pomyśleć, że to zdanie mówi o jakiejś cesze szparagów. Tak jak zdanie kwadraty są czteroboczne lub coś podobnego. Natomiast to zdanie sprawozdaje raczej cechę osoby wypowiadającej je. Zdanie szparagi są pyszne wypowiadane przez kogoś mówi raczej, że ta dana osoba, która mówi tak, ma pewien gust, osobiście coś lubi, być może preferuje pewne smaki nad innymi. Więc właśnie te rzeczy, gusta, preferencje sprawiają, że to zdanie jest prawdziwe. To jest właśnie pozycja subiektywisty moralnego. Sądzi on lub ona, że zdania na temat moralności są prawdziwe lub fałszywe, ale ich prawdziwość lub fałszywość odnosi się wyłącznie do subiektywnych preferencji mówcy. Więc kiedy subiektywista mówi prześladowanie homoseksualistów to coś złego, to ma on na myśli preferowałbym, żeby nie prześladowano ich. Odnajduje w sobie dezaprobatę co do prześladowania ich. Co ciekawe, istnieje też pozycja metaetyczna, którą nazywa się teorią idealnego obserwatora, wedle której kiedy wypowiadamy sądy moralne, to mówimy coś prawdziwego lub fałszywego oraz względem opinii osoby, ale nie żadnej istniejącej osoby, lecz właśnie pewnej hipotetycznej, idealnie racjonalnej, nieuprzedzonej, w pełni doinformowanej, myślącej trzeźwo osoby. Ta pozycja charakteryzuje się tym, że jest uniwersalistyczna, to znaczy zobowiązuje każdego, niezależnie od płci, rasy, kulturowego backgroundu itd. Oto reprezentanci tych teorii.
Czy te fakty można sprowadzić do jakichkolwiek innych faktów? Na tym etapie mamy już do czynienia z tak zwanym moralnym realizmem, pozycją, którą broniłem ostatnio z Szymonem Pękalą na jego kanale. Linki poniżej. Moralny realizm to przekonanie, że istnieją prawdy moralne, obiektywne, niezdeterminowane przez kogokolwiek, niezależne od preferencji czy kultury, które są odkrywane raczej niż konstruowane. Prawdopodobnie najważniejszą pracą w dziedzinie metaetyki jest Principia Ethica. Jej autorem jest G.E. Moore. W niej autor przekonuje nas, że dobro to właściwość prosta, niemożliwa do zdefiniowania, niezależna od jakiejkolwiek innej cechy świata, który nas otacza. Jego podstawowym argumentem jest tak zwany open question argument. Pewnie najlepszym tłumaczeniem byłoby coś w rodzaju argument kwestii otwartej. Oto on. Więc wyobraźmy sobie jakiegoś hedonistę, który dobro utożsamia z przyjemnością, a zło z cierpieniem. Nagle ni stąd, ni zowąd ukazuje się G.E. Moore i zadaje swoje pytanie. A czy rzeczywiście przyjemność to jest to, co jest dobre moralnie? No brzmi jak sensowne pytanie. Bo zauważcie, gdybyśmy zapytali, ale czy rzeczywiście kawaler to jest taki człowiek, który nie ma żony? To takie pytanie zdaje się zdradzać, że nasz rozmówca nie zna definicji słowa kawaler. Może uczy się dopiero języka polskiego na przykład i dlatego pyta. Gdyby znał jego definicję, to te zastanawianie się nie byłoby w ogóle sensowne. Jak mówi Moore, dla każdego X pytanie, czy X rzeczywiście jest dobrem, czy to X jest tożsame z konceptem dobra moralnego, jest pytaniem sensownym. Zdaje się, że odpowiedź mogłaby brzmieć nie. I pod X możecie podstawić wszystko, co tylko zechcecie. Przykazania Boga, największe szczęście dla wszystkich, przeżycie satysfakcjonującego życia, realizowanie osobistych preferencji. Za każdym razem zdaje się, jakby pytanie było sensowne. Z tego Moore wyciągał wniosek, że dobro to właściwość odrębna, należąca do swojej własnej klasy. Jak mówią non-naturaliści, jest sui generis. Pozycja ta postuluje, że świat ma pewne cechy powinnościowe, jakby normatywne. Niektórzy z non-naturalistów, jak Russ Shafer-Landau, uważają, że właściwości moralne i normatywne będą obowiązywać nawet jeżeli wszystkie osoby na świecie umrą. Prawdopodobnie nie wszyscy non-naturaliści tak sądzą, ale on na pewno tak. I ostatecznie po przeskoczeniu przez wszystkie hula-hopy lądujemy w pozycji metaetycznej, której ja jestem zwolennikiem. <laughs> Moralny czy etyczny naturalista twierdzi, że prawdy o moralności obowiązują niezależnie od czyichkolwiek opinii oraz że redukują się do jakichś innych właściwości rzeczywistości. Niektórzy nalegają, że musi tutaj chodzić o naturalne właściwości rzeczywistości.
Ja osobiście tak nie uważam, ale na potrzeby tego filmu ograniczę się do zrozumienia etycznego naturalizmu jako sprowadzania prawd o moralności do natury i jej właściwości, jakichś innych właściwości niż te etyczne. Na potrzeby tego wyjaśnienia ograniczę się do światopoglądu naturalisty, więc ktoś kiedyś powiedział, że cały projekt naturalisty polega na tym, że kiedy jest jakieś zjawisko trudne do zrozumienia, to naturalista zadaje pytanie, czy mogę wyjaśnić to zjawisko, sprowadzając je do reszty natury, gdzie reszta natury to nie tylko komórki w ciele człowieka, to też natura ludzka, co uwzględnia psychologię człowieka i jego niegenetycznie zebraną wiedzę. Neoarystotelejscy moralni naturaliści często mówią, że mowa o dobrym i złym człowieku podobna jest do mowy o dobrej i złej na przykład róży. Niektóre róże naprawdę mają jakiś defekt i źle rosną. W tym sensie są też dobre i złe antylopy. Antylopa, która nie czuje na przykład żadnego strachu przed drapieżnikami, to wybrakowana antylopa. Podobnie jest z ludźmi. My również mamy pewien telos. Jesteśmy zaprojektowani przez ewolucję do funkcjonowania w konkretny sposób. W tym sensie możemy być dobrymi i złymi reprezentantami naszego gatunku. A w przypadku zwierząt społecznych, gdzie znajdujemy ludzi, jednym z naszych przeznaczeń jest prawidłowe funkcjonowanie w grupie. Stąd rozpoznawane przez nas cnoty, takie jak sprawiedliwość, skłonność do współpracy, odwzajemnianie się i tym podobne. Nasz dobrobyt jest dyktowany przez to, czym my jesteśmy, przez naszą naturę. W obozie moralnych naturalistów znajdziemy też inną szkołę, utylitarystów, którzy najczęściej będą twierdzić, że niezależnie od argumentu Moore'a o tym, że szczęście to to, co dobre, a nieszczęście to to, co złe, możemy dowiedzieć się przez bezpośrednie doświadczenie, na przykład kładąc rękę na rozgrzanym piecu. Możemy wtedy odkryć bezpośrednio, że cierpienie to coś złego. Nasze doświadczenie, według nich, obezwładnia nas względem tylko pozornie racjonalnie brzmiących pytań, takich jak: a czy to cierpienie to rzeczywiście coś złego? Oto kilku moralnych naturalistów i naturalistek. No, myślę, że tyle wystarczy tytułem wstępu. Ten zestaw opinii i pozycji metaetycznych w żadnym razie nie jest wyczerpujący. I teraz można by zadać pytanie, no dobra, ale czym mam się kierować, kiedy próbuję ocenić, która z tych teorii jest słuszna? Według mnie należy zastosować te same kryteria, co na przykład przy ocenie teorii naukowych, czyli zadać następujące pytania.
Czy ta teoria jest spójna? Czy jest parsymoniczna? Czy jest prosta? Czy może niepotrzebnie postuluje istnienie jakichś dziwnych bytów? Czy dobrze tłumaczy dane z wewnątrz i z zewnątrz? Oraz czy dobrze się wpasowuje w fakty, pod którymi już i tak się podpisujemy? Kiedy mówię z wewnątrz, mam na myśli nasze moralne intuicje, to co uważamy za oczywiste z moralnego punktu widzenia. Z zewnątrz, czyli nasz dyskurs moralny, jak używane są w świecie słowa zły i dobry, ale też niektóre fakty o społeczeństwach i kulturach lub fakty o ewolucji gatunków. Temat dzisiejszego filmu został wybrany przez moich patronów z Patronite. Patroni, bardzo dziękuję wam za wsparcie. Jestem blisko do spełnienia mojego pierwszego patronite'owego celu, więc gorąco zachęcam was do wspierania mnie. Chciałbym kiedyś pełnoetatowo oddać się pracy nad kanałem i wy możecie to urzeczywistnić. Dajcie mi szansę, a zobaczycie, że mój kanał nabierze prędkości i jakości. Wspieraj Śmiem Wątpić na Patronite lub przez jednorazową wpłatę. Linki w opisie. Dziękuję wam bardzo za uwagę i życzę powodzenia na waszej nowej metaetycznej drodze życia. Ja jestem Łukasz Wybrańczyk i śmiem wątpić.